Witajcie! Wyniki wyzwania są takie. No, daliście mi 3 wyświetlenia do wczoraj, ale więc zrobimy tak, że gdy Luka Games będzie miał odcinek na YouTubie, najnowszy, z TikTokowych przeróbek 33, to wtedy ja nagram ten film i tak to zrobimy. Jestem na realu wbijania 9000. Trochę mi ktoś pomógł, ale nie powiem kto, bo to już nie mogę powiedzieć. No ale jeszcze będę wbijać do jutra, bo jak w poniedziałek jest opening, to jeszcze zdążę. Na pewno uda mi się to wbić. A my, no co, nudno mi się zrobi na tym niewidzialnym trybie, ale weźmiemy sobie kogoś, do kogo mam misję, bo mam jeszcze dużo misji, najgorzej właśnie, ale mam misję z knockoutu. No i sobie takiego Karla sobie, nie wiem, no po prostu mi się wydaje, żeby sobie takiego Karla wziąć. Na taką babkę. A co jak teraz wbijemy to 9000 pucharków? Się po prostu nie będę mógł powstrzymać od tej mega skrzynki. No nie, to dobra. Ten ma gadżet jakby co. O! Nie! Nie! Zostałem pokonany. Tam mają 3 na 2. Dobra, jest niewidzialność. Zobaczymy, jak im pójdzie. Uważaj, Grifie. Ty się zajmujesz swoimi pieniążkami. Nie no, oczywiście żartuję. Ale na serio niech uważa. Została sama Nita na Robitowca, Dynamite'a, ale ma jakiś gadżet. Ja też mam. <laughs> No.
This cannot be!
O. Ten Daryl się chyba zbugował.
This cannot be! This cannot be!
No nie, teraz to ja nie mogę. Jest niewidzialność, dobra. W nokaucie nie ma czasu, więc bitwa może trwać różnie. I coś to przepraszam za głos, ale mam dzisiaj taką chrypkę, więc za to przepraszam, ale no po prostu. Więc tak i dobra. Ciekawe, gdzie będzie ta osoba. O, tam jest ośmiobitowiec. Z Darylem!
Grifie, ty mi pomóż, dobra. Obudzę go. Nie, nie zadziałało. To nie zadziałało, strzeliłem do... <laughs> Poddali się! Nie, no to ja lubię, jak się ktoś poddaje. Poddali się w truciznach, to za lol. No ale 3 minuty trwała bitwa. No dobra.
Calculating after this level.
No to sobie weźmiemy zagraj ponownie. Zgódź się, Nita. Zgódź. Jest. No i cała ekipa. Zobaczcie. Cała ekipa jest. Pamiętajcie, nie no, dyplomatyków naprawdę Bella i Bart.
Now come on, let me show you how it's done.
Tak normalnie
Now come on, let me show you how it's done.
To nienawidzę. A, bo ja strzeliłem.
I don't love this.
No dobra, no.
Now come on, let me show you how it's done.
No. No dobra.
See what's buzzing!
No nie, zadają mi większe obrażenia najgorsze. I weźmie najgorsze, się ma zadawane większe. To Nita sobie
Cannot be.
Ja biorę sobie takiego jak niewidzialność.
Now come on, let me show you how it's done.
Co? No nieźle, ale trollowała. No ale nie, dobra.
Carl is my name.
5 pucharków zgarnąłem.
Geology is my game.
Dobra, taki nawet Rico na taką mapkę, gdzie jest dużo takich rzeczy do odbijania, to nawet spoko, co nie? I jeszcze mamy... Ja, dwa Leony! Dobra, daję łapkę w górę. Dobra, no dobra, dobra. Brawo, Leonie. Co się tu w ogóle wydarzyło? Dwa Leony. Dawaj go! Jest! Fajnie ośmiobitowcu. Poradziłeś sobie bardzo fajnie. Ja! Ale że ja zrobiłem. O nie, jestem 1 na 1 z Leonem. Mega. Fajnie, dobra.
No, przyznajcie, czy takie Rico bardzo rzadko może mieć szansę z legendą? No może takie może mieć, no ale ja nie jestem aż takim prosem, żeby dać radę. W ogóle pokażę wam pokaz. Skąd on wiedział? Ej, skąd on wiedział, że ja tu jestem? Nie, no to jest chyba jakiś błąd Supercella. No bo normalnie nie widział. Bardzo dziwne. Dobra. Ile już nagrywamy? Tyle. No dobra. No to takiego Poco sobie wezmę.
Feel the power of music.
Jeszcze z gadżecikiem kamerką. W ogóle teraz te pociski szybciej lecą, co nie? Była ta serio. No była ta notka wydania, no i fajnie.
Feel the power of music. Not cool.
Potem sobie dam tą drugą emotkę. W ogóle sobie ustawiłem? Ja nie wiem, co sobie ustawiłem. To jest najgorsze. Więc...
Failing.
Przecież... A tu w ogóle Star Shelly, lol. Przebranie, które było podobno za darmo.
Not cool.
Ej! Co za oszustwo! Nie, dobra, to jakiś scam po prostu. Jeszcze minus 6. W ogóle się opłaca grać na 20 randze? No według mnie nie opłaca się. Ale te gwiezdne punkty to do jednego zadymiarza.
Let's get this party started.
Do jednego zadymiarza tak to fajnie.
Not cool.
Co on wiedział?
I got a bone to pick.
Ej! Jakiś scam. W ogóle. Co jest?
Player one, get ready.
No dobra.
Not cool.
No, no, no. Dobra, teraz podam szczegóły mojego klubu. No i świetnie, mam teraz mniej pucharków niż miałem. Z tego Poco. Ja to myślę, że ja będę tylko mieć więcej niż 500 pucharów, żeby dostawać tą 20. A potem już nie będę grać Poco. No bo to się nie opłaca. W ogóle patrzcie, co ja napisałem. Witam w klubie wszystkie osoby, które do mnie dołączają. Zapraszam was. Zostało 28 miejsc. Nazywa się 30, no więc bardzo zapraszam. Wymagane puchary to tylko 400. No dobrze, więc tak. No i... No dobrze, no i tak. Przepraszam na chwilę. Dobrze, ja was przepraszam. No i tak, no bardzo was zapraszam. Jest już ze mną Oliwier. Proszę. Ma najwięcej pucharów na El Primo. Najmniej na Rosie. Dobra. No i tak. No ma Belle, B. Ma już Jackie, widzę, Rico. A ma już wszystkich rzadkich. Pyk. Ma tylko dwóch bardzo rzadkich, więc tak. I zapraszam. No nie zrobiłem opisu, naprawdę. Dobra. No dobra. Prawdę sobie może. Z pingwinki? No. Dobra, dobra. Może jeszcze coś napiszę. Napiszę może... Dobra. O tak napiszę. Klub jest dla każdego.
Przez przypadek wysłałem dwa razy tą samą emotkę. No dobrze. Ja już się z wami żegnam. Pa, pa.